Cześć! Otrzymaliśmy kolejny list, za którego bardzo dziękujemy. Przeczytam Wam teraz historię opisaną w tym liście. Pamiętajcie, żeby zostawić jakiś komentarz pod tym filmem, napiszcie, co sądzicie o tej historii po wysłuchaniu jej. No i też możecie napisać, skąd jesteście, bo jesteśmy bardzo ciekawi, no skąd są nasi obserwatorzy. No i miłego słuchania. Mój mąż udał się w podróż służbową. W tym samym czasie teściowa zaprosiła mnie i dzieci na swoje przyjęcie urodzinowe. Nie miałam na to ochoty. Nie chciałam jednak zachować się niegrzecznie, więc kupiłam zestaw jej ulubionych alkoholi w prezencie i zaczęłam przygotowywać się do podróży. 2 dni przed jej urodzinami zadzwoniłam do teściowej i powiedziałam, jakim autobusem przyjeżdżamy. Wspomniałam też, że na pewno będziemy musieli zostać odebrani z przystanku. Byłam w ogromnym szoku, kiedy wysiadłam z autobusu z dziećmi i zdałam sobie sprawę, że nikt na nas nie czeka. Do wioski, w której mieszkała moja teściowa, musieliśmy przejść się nieco ponad 6 kilometrów. Była jesień i w dodatku jak na złość padał ulewny deszcz. Gdybym była sama, to po prostu poszłabym na piechotę i to wszystko. Ale byłam przecież z dwójką małych dzieci oraz dużym, ciężkim prezentem. Kiedy razem z dziećmi schowaliśmy się pod najbliższym daszkiem przed deszczem, zadzwoniłam do teściowej. Ona oczywiście nie odebrała, więc próbowałam do jej męża. Niestety i z nim nie udało mi się skontaktować. Byłam bardzo zdenerwowana i nie wiedziałam, co zrobić. Ostatni autobus powrotny już nam odjechał, a taka długa trasa w trakcie deszczu razem z dziećmi była niemożliwa do przejścia. Dzieci zaczęły marudzić, że chcą iść do toalety i są bardzo głodne. Wtedy zaczęłam denerwować się jeszcze bardziej. Staliśmy na przystanku autobusowym przez ponad godzinę. Żaden samochód, który mógłby nas podwieźć, nawet tamtędy nie przejechał. W końcu postanowiłam zadzwonić po taksówkę. Oczywiście w tej małej wiosce nie było taksówek, więc musiałam zamówić taką z sąsiedniego miasta. A to aż 30 kilometrów dalej. Kurs byłby naprawdę drogi, więc nie mogłam zdecydować się, co powinnam zrobić. Pojechać do teściowej, by spojrzeć jej w oczy, czy wrócić z dziećmi do domu. Wybrałam opcję pierwszą. Och, to ty tutaj jesteś? Skąd się wzięliście? Zapytała moja teściowa wyraźnie zdziwiona. Zamówiłam taksówkę, odparłam wściekła. O, taksówkę? Teściowa spojrzała na mnie i uśmiechnęła się zuchwale. Na podwórku i w jego pobliżu stało bardzo dużo samochodów, co oznaczało, że teściowa zaprosiła wielu gości. W dodatku tak naprawdę każdy z tych samochodów przecież musiał mieć kierowców, więc każdy z nich mógłby po nas przyjechać. Dzwoniłam do ciebie wiele razy, a ty nie odbierałaś. Dlaczego? Zapytałam przez zęby. Ojej, zapomniałam wziąć telefon z pokoju, kiedy byłam w kuchni. Nie słyszałam, że dzwonisz. Dobrze wiedziałaś, kiedy i o której przyjeżdżamy. Mówiłam ci też, że będziemy potrzebowali odebrania z przystanku. Jestem ostatnio taka zapominalska, mówiła z udawaną skruchą. To, co w tym wszystkim jest najgorsze, to fakt, że teściowa nawet nie przytuliła ani nie pocałowała swoich wnuków, kiedy w tym czasie rozmawiała normalnie z dziećmi swojej córki. Okazało się, że dzieci syna w To wnuki drugiej kategorii. Byłam oburzona. Ani mi, ani dzieciom nikt nie zaproponował nawet kubka herbaty, mimo że byliśmy zmarznięci i przemoczeni. Teściowa i jej córka były tylko zajęte noszeniem jedzenia na stół. Byłam wściekła, więc jeszcze raz zadzwoniłam po taksówkę. Okazało się, że nie zdążyła jeszcze daleko odjechać, więc zawróciła po nas. Zostawiłam prezent na progu domu i razem z dziećmi wyszliśmy bez słowa. Nie będziemy przebywali w domu, w którym nie jesteśmy mile widziani. Moja teściowa próbowała się do mnie dodzwonić jeszcze tego samego dnia wieczorem, ale nie odebrałam. Odrzucałam połączenia. Nie miałam ochoty rozmawiać z nią już ani przez sekundę. A wy? Co sądzicie o tej sytuacji? Co zrobilibyście na miejscu tej matki? Czy również wyszlibyście z tego przyjęcia, będąc tak potraktowanymi? Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję.